Cześć, witajcie na kanale Hania i Kraina Myszoskoczków. Dzisiaj będzie vlog taki i będziemy sobie rozmawiać, jak było na mojej komunii i tak dalej. To zaczynajmy! Opowiem Wam, jak było wczoraj. Tak, wczoraj było tak, w sumie już się przygotowałam wcześniej i tak czekaliśmy na komunię i w końcu pojechaliśmy i było tak fajnie. I w ogóle tak potem, gdy już właśnie skończyła się msza święta, to wtedy właśnie pojechaliśmy do baru, w którym mieliśmy mieć przyjęcie i właśnie tak to było. I było bardzo fajnie, bo w ogóle tak jakby nie odczuwało się tego czasu i właśnie było tak fajnie, bo się nie odczuwa tego czasu i tak było bardzo fajnie, bo się bawiłam z moją koleżanką i tak to było właśnie. I potem jeszcze tam dekorowaliśmy ten bar i potem się zastanawialiśmy, co zrobić z tymi balonami. No i się okazało, że właśnie wzięliśmy te balony i ciocia z wujkiem miała cały, cały samochód zapchany <laughs> tymi balonami. Tak, i właśnie to fajne było, bo potem przyszliśmy, było jeszcze u mnie babcia, wujek i ciocia i fajnie było, bo właśnie potem jeszcze zjedliśmy ciasto w tym barze i komunijne i jeszcze właśnie mojej kuzynki tort i jeszcze inne różne ciasta.
Jest ciemno.
I chciałam właśnie powiedzieć, że miałam komunię pod wezwaniem, w kościele pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego. A teraz pokażę Wam, gdzie szłam na wycieczkę z tatą.
Pa, pa! Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!
Może ten. 2, 4, 5. No to może razem pojedziemy. Pojedziemy, co nie? Zawieziemy, co nie? To chodź. Tam
Andrzej, przyczynkę mi przynieś.
Dobra. No to chodźmy, to chodźmy do tego.
Ale zaraz, to ja?